Robimy makijaż kosmetykami tylko i wyłącznie w niebieskich opakowaniach. Moja niebieska baza pod make-up. Tak myślę, że wystarczy mi jedna pompka. Nie mam niebieskiego podkładu, niebieskiego korektora, bronzera, ani różu, ani rozświetlacza. Ale mam niebieską paletkę cieni do powiek. Mam taką niebieską paletkę z Sheglam. Używam tego niebieskiego cienia, bo moim zdaniem jest najpiękniejszy z całej paletki. Mam też niebieski liner N Y X Vivid Brights. Mam niebieski tusz do rzęs, który całkiem niedawno był na TikToku wiralem. U mnie jak zwykle się on nie sprawdził. Jedyny niebieski kosmetyk, jaki posiadam do brwi, to jest żel z Claresy. Nie mam żadnej kredki, ani nawet cieni, nic, więc moje brwi będą dzisiaj dość sauté. Na usta nakładam niebieską szminkę od Red Lipstick Monster. Ma przepiękne tłoczenie jednorożca. Jest to chyba najsłodsza szminka, jaką mam. Tak prezentuje się skończony makijaż tylko i wyłącznie niebieskimi kosmetykami. Jak widzicie, nie mam ich zbyt wiele.